I niech stanie w miejscu czas, nikt nie patrzy na mnie tak jak ty. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak dziś. Środa, czwartek, środa, czwartek i tak dalej. Na, na, na.
To była pełna energii sobota w Kozienicach, a wszystko za sprawą Dnia Energetyka i koncertu na pożegnanie lata. Organizatorzy, czyli Gmina Kozienice i Enea Wytwarzanie, postarali się, by atrakcji nie zabrakło. Gwiazdami były znane i lubiane polskie zespoły Wideo i Zakopower, a także Mateusz Ziółko. Wydarzenie odbyło się drugiego września na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki K C R I S. Część oficjalna rozpoczęła się o godzinie dziewiętnastej w amfiteatrze. Do licznie zgromadzonej publiczności przemówili gospodarze wydarzenia i zaproszeni goście. Prezes Enea Wytwarzanie podziękował pracownikom za zaangażowanie i efektywną pracę.
Spotykamy się w tym miejscu, by podziękować ludziom, którzy tworzyli i tworzą nasz zakład i którzy dbają o jego rozwój. Bezpieczeństwo energetyczne, nowoczesność i ekologia to wszystkie cele, które udało się i udaje realizować dzięki tysiącom ludzi, którzy tu pracowali i pracują. W tym kolejnym dyrekcjom, zarządom, związkom zawodowym, firmom współpracującym i wspierających nam, nas parlamentarzystom. Bez was nie byłoby naszej wspaniałej elektrowni, to również dzięki wam możemy patrzeć w trudne czas, w trudne czasy na naszą przyszłość z optymizmem.
Burmistrz Piotr Kozłowski w swym wystąpieniu podkreślił, że ta coroczna impreza to wynik dobrej współpracy między samorządem a największym zakładem w regionie.
Jak co roku w pierwszy weekend września spotykamy się tutaj, w Kozienickim Amfiteatrze przy organizacji wspólnego wydarzenia. Wydarzenia, które na przestrzeni lat stało się symbolem partnerskiej współpracy gminy Kozienice i grupy Enea. To właśnie branżowe święto Dzień Energetyka, a także gminny koncert Pożegnanie Lata.
Burmistrz mówił też o ważnej roli, jaką odgrywają energetycy w naszym życiu.
W tym roku wyjątkowy Dzień Energetyka, bo pięćdziesiąt pięć lat mija od czasu rozpoczęcia budowy elektrowni Kozienice. Myślę, że to doskonała okazja, aby podziękować wszystkim pracującym obecnie, ale także tym, którzy wcześniej pracowali w sektorze energetycznym w dawnej elektrowni Kozienice czy dzisiaj w Enei Wytwarzanie. Moi drodzy, macie bardzo ważną i odpowiedzialną pracę. To wy zapewniacie bezpieczeństwo energetyczne kraju, a także pozwalacie na stabilny rozwój gospodarki. Można powiedzieć, że od waszego wysiłku, od waszego poświęcenia i od waszej determinacji zależy rozwój nie tylko naszej lokalnej, małej gminy, ale także całego kraju.
Za trud i ciężką pracę energetykom podziękowali też parlamentarzyści, poseł Marek Suski, senator Stanisław Karczewski, posłowie Radosław Fogiel i Andrzej Kosztowniak, Dariusz Bąk oraz europoseł Zbigniew Kuźmiuk i wicewojewoda Artur Standowicz. W trakcie części oficjalnej kilkudziesięciu pracownikom zostały wręczone odznaczenia zasłużone dla grupy kapitałowej Enea. Odbyły się one w trzech turach, każda z nich zakończyła się pamiątkowym zdjęciem. Były też specjalne wyróżnienia dla profesora doktora habilitowanego Janusza Lewandowskiego, Romana Góreckiego, Artura Warchoła oraz profesora doktora habilitowanego Krzysztofa Badydy. Tradycją się stało, że Dzień Energetyka połączony z pożegnaniem lata to występy gwiazd polskiej sceny muzycznej. Tak było i w tym roku. Jako pierwszy wystąpił zespół Wideo, który swoimi przebojami podbił serca kozienickiej publiczności.
Idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę.
Kolejnym artystą, który wystąpił przed publicznością, był Mateusz Ziółko, który, jak nam zdradził, w naszym mieście bywał już kilkakrotnie. Tuż przed występem podpytaliśmy go, co usłyszymy podczas jego koncertu.
Będzie troszkę miks, bo nie sposób nie przypomnieć tych utworów, którymi zaczynałem swoją autorską przygodę z muzyką, czyli utworów z pierwszej płyty na nowo, to już chyba bagatela siedem lat temu. Ale oczywiście będzie dużo utworów z drugiego albumu, bo wszystkie te piosenki składają się w taką dobrą, ciekawą całość, ciekawą muzyczną historię, która opowiada trochę historię mojego życia, trochę też historię, na które natrafiałem w swoim życiu, historię ludzi, których obserwowałem. Więc o tym zawsze na koncertach śpiewamy i opowiadamy.
Nie braknie sił, bo jesteś tu. Na moment znika ból, wspomnienia blakną znów. Powoli czas będzie nam sprzyjał i lubię, gdy patrzysz na mnie jak dzisiaj, a na ulicach gwar.
Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców ziemi kozienickiej. Ładnie to u was i lubię tu wracać i mam nadzieję, że będziemy tu wracać jak najczęściej. Do zobaczenia.
Koncertową część Dnia Energetyka Pożegnania Lata zwieńczył występ zespołu Zakopower.
Zagramy przede wszystkim piosenki z naszej najnowszej płyty Widzialne i Niewidzialne, ale nie tylko, bo też pojawią się starsze utwory, yy, które gdzieś tam wcześniej pokazywały się na naszych płytach. I, i pewnie też zagramy jakieś covery, jak znam życie.
Tak jak owce liczę stada chmur, co się układają w piękny wzór i mówią mi, to Miejsce to twój skarb. Po lasach gnaj wietrze, po polach wietrze gnaj. Jak dobre wspomnienie, trwaj chwilo, chwilo, trwaj.
Po to robimy tą muzykę, żeby potem ją y, prezentować przed publicznością. Dlatego cieszymy się z każdego zaproszenia i chętnie wszędzie jedziemy. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców ziemi kozienickiej. Sebastian Karpiel-Bułecka, Zakopower.
Artyści występowali z okazji Dnia Energetyka, ale też na pożegnanie lata. Udało nam się ich podpytać, jakie te wakacje były dla nich prywatnie.
A lato było bardzo dobre. Sporo koncertowaliśmy, ale nie na tyle dużo, żeby nie mieć czasu dla siebie, więc też miałem dużo czasu dla rodziny, dla dzieci, na odpoczynek, na, na wyjazd gdzieś, na odpoczynek z, z, z całą rodziną, więc takie dobre proporcje.
Lato było pracowite, ponieważ graliśmy bardzo dużo i to dobrze, bo my lubimy grać i wtedy ma też sens ta nasza artystyczna działalność. Oczywiście znalazł się czas na urlop, bo bez odpoczynku by było ciężko. Każdy z nas też ma dzieci, więc musi tej, dla tej rodziny wygospodarować jakiś czas, żeby gdzieś, gdzieś wyjechać i, i z nimi pobyć.
Ale występy gwiazd to nie wszystko, co na ten wyjątkowy dzień przygotowali organizatorzy. Na terenie ośrodka już od godzin porannych z licznych atrakcji mogli korzystać najmłodsi mieszkańcy. Nie zabrakło też stref tematycznych zdrowia, historii, bezpieczeństwa, ekologii, wojska czy sportu. Nowością był fotoplastikon, w którym oglądając zróżnicowane tematycznie zdjęcia można było przenieść się w czasie do minionych epok. Naszej kamerze też udało się co nieco podejrzeć. Przeprowadzona była też akcja Ida Czerwcowa Stop rakowi piersi. Odbył się również pokaz tresury psów policyjnych. Tradycyjnie zorganizowano też turniej tenisa ziemnego o Puchar Prezesa Enei Wytwarzanie, a nagrody zwycięzcom w poszczególnych kategoriach zostały wręczone na scenie. Nie zabrakło też stoisk naszych lokalnych twórców zrzeszonych w grupie Wena działającej w Kozienickim Domu Kultury Zbigniewa Kurasiewicza, Barbary Władysławy Drachal oraz Marleny i Andrzeja Zielińskich. Po godzinie piętnastej ulicami naszego miasta przejechała wspaniała parada motocykli prowadzona przez członków Kozienickiej Grupy Husar. Wzięło w niej udział setki maszyn z całej Polski. Były czopery, ścigacze, kłady, ale też maszyny oldschoolowe, których rodowód sięga czasów P R L u, S H L-ki, M Z-y, komarki czy W S-ki. Od godzin popołudniowych działo się też na scenie amfiteatru. Część artystyczną poprowadzili prezenterzy Izabela Krzan i Norbi. Nie zabrakło prelekcji Jacka Tobora, prezesa Mazowiecko-Świętokrzyskiego Towarzystwa Ornitologicznego, który mówił o żółwiu błotnym występującym na naszym terenie, a także występu podwójnej laureatki dwudziestego Festiwalu Muzyki Rozrywkowej imienia Bogusława Klimczuka Natalii Kosmowskiej. Natalia zajęła drugie miejsce w dwudziestym konkursie piosenki, a także zdobyła nagrodę Zbigniewa Piętki, prezesa zarządu Enei Wytwarzanie.
Organizatorami Dnia Energetyka Pożegnanie Lata byli Gmina Kozienice i Enea Wytwarzanie, a partnerami Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu oraz Kozienicki Dom Kultury. Wydarzenie jak co roku zakończył pokaz sztucznych ogni.